I zamiast tego, czego naprawdę pragniesz, czyli spojrzenia, przytulenia, słowa kocham cię, dostajesz coś zupełnie innego. Owszem, on naprawił kran, on kupił ci nową ładowarkę. Tylko że w twojej głowie pojawia się myśl, o okej, ale w sumie co z tego? Co z tego? Hej Ania, witaj. Hej Ela. Czy wiesz, że 80% nieporozumień w związku to nie jest brak miłości, tylko to, że mówimy do siebie innymi sposobami. Miłość możesz czuć ogromną, a on i tak powie, nie czuję się widziany, nie czuję się dla ciebie ważny. Dlaczego? No właśnie dlatego, że prawdopodobnie nie mówisz w jego języku. To trochę tak, jakbyś wzięła najpiękniejszy wiersz i wyrecytowała go po chińsku. I jeśli twój partner nie zna tego języka, to nie ma szans, żeby poczuł, o czym ty do niego mówisz. Dzisiaj dzień trzeci, słuchajcie. Dzień trzeci naszej serii o językach miłości. W dniu pierwszym poznałyśmy wszystkie 5 języków. Trochę jak mapę drogową. Wczoraj mówiłyśmy o samotności w związku, o tym poczuciu pustki, które pojawia się, gdy te języki się rozmijają. Natomiast dzisiaj, w dniu trzecim, schodzimy na ziemię. Jak mówić językiem partnera? I chcę Wam dzisiaj przedstawić pierwsze kroki, które możecie zrobić już dzisiaj. Nieważne, czy zdiagnozowaliście, że mówicie różnymi językami, czy zdiagnozowałyście, że mówicie tym samym językiem. Co możecie zrobić, żeby jeszcze już dzisiaj ulepszyć Wasz związek? Na początku chcę Ci opowiedzieć, dlaczego ta sytuacja bywa czasem w związku trudna. Powiedz mi szczerze, albo przynajmniej pomyśl, ile razy czułaś, że się starasz, że robisz wszystko, żeby on widział Twoje zaangażowanie, a on patrzył na Ciebie z wyrzutem w oczach. I widzisz, on robi dokładnie to samo. On daje Ci swój język, ale Ty go nie rozumiesz. Albo on kupuje kwiaty, on kupuje prezent, on Ci przynosi czekoladki, a Ty chcesz, żeby on po prostu usiadł i wspólnie z Tobą spędził czas. On Ci mówi, kocham Cię, jesteś cudowna, jesteś dla mnie najważniejsza, a dla Ciebie to są puste słowa, bo na przykład Ty pragniesz, żeby on działał, bo dla Ciebie czyny są ważniejsze niż słowa. I teraz zobacz, on Cię dotyka. Przykładowo też tak może być, nie? Że on Ciebie dotyka, on Cię przytula. Kurczę, ale Ty wolisz sobie pogadać z nim, Ty wolisz, żeby on Cię wysłuchał, a nie ciągle chce się przytulać.
I zobacz, to nie jest brak miłości, tylko to jest różnica w alfabetach, to jest różnica w językach, w sposobach, którymi się posługujecie do siebie nawzajem. Więc przypomnę 5 języków, w skrócie, 5 sposobów, w jaki okazujemy partnerowi, że jest dla nas ważny. Przede wszystkim słowa uznania. Pierwsze, słowa jestem z ciebie dumna, doceniam cię, nikt tak jak ty. I wtedy twój partner rośnie, rosną mu skrzydła. Drugi język miłości, jakościowy czas, czyli wspólne chwile, wspólne rozmowy, wspólne skupienie się na czymś, wspólne osiąganie czegoś. Trzeci sposób to prezenty. Drobiazgi, symbole, pamiątki, prezenty. Czwarty język to przysługi, czyli działanie, pomoc, odciążanie, zrobienie czegoś za partnera. I piąty język to jest dotyk, to jest przytulenie, muśnięcie, pocałunek w czółko, również seks. I teraz zobaczcie, każdy z nas ma swój dominujący język. Możesz kochać w inny sposób niż on kocha ciebie. I właśnie teraz zaczynają się kłopoty. Właśnie tu zaczynają się kłopoty. To są te pary, które nie chodzą zakochane w sobie jak gołąbki. Witaj, dzień dobry. Bo na pewno znacie przynajmniej jedną taką parę, że w sumie to oni nic nie muszą robić, a oni są przez lata, 10, 20 lat zakochani w sobie jak gołąbeczki. Więc to nie do końca jest tak, że oni nic nie muszą robić i nie wykonują pracy nad swoim związkiem, ale w ich przypadku prawdopodobnie oni się w tym obszarze, w ramach tej koncepcji 5 języków miłości po prostu dobrali tak, że mówią tym samym językiem. Więc to, co dla nich jest naturalnym okazaniem poczucia ważności drugiemu człowiekowi, że jest dla nas ważny, drugi człowiek daje im dokładnie to samo. Czyli my zazwyczaj dajemy to, co chcemy otrzymywać od partnera. Więc to są pary, które po prostu się dobrały w językach miłości tak bez problemu, jednym językiem miłości porozumiewają się i się świetnie rozumieją. Natomiast właśnie problemy zaczynają się w momencie, kiedy jesteśmy w związku, w którym my mówimy inaczej i chcemy innego języka, niż nam go oferuje, ofiaruje nasz partner. I tu jest moment, w którym proponuję, żebyś się zatrzymała i żebyś zaczęła obserwować i patrzeć. Zadaj sobie pytanie, jak mój partner okazuje mi najczęściej, że jestem dla niego ważna? Czy częściej coś mówi? Zasypuje cię słowami, słodkimi słowami? Czy częściej coś robi? Dzień dobry, Ula, witaj. Czy częściej coś robi? A może twój partner kupuje ci drobiazgi, może on cię obsypuje prezentami, a ty się zastanawiasz po co? A może on cię dotyka, może on chce być blisko z tobą, może on potrzebuje tulić się, miziać się i uprawiać seks. A może masz partnera, który cały czas mówi, że on chce z tobą więcej robić. <clears throat> Może masz partnera, który ci mówi, że za mało czasu z nim spędzasz. Wtedy jego językiem miłości byłby wspólny spędzany czas. I teraz zobacz, najłatwiej odkryć język partnera, patrząc, w jaki sposób on do ciebie mówi, że cię kocha, że jesteś dla niego ważna. Przez które działania. I zobacz, teraz kiedy już wiesz, który język jest dla niego ważny, to nie musisz robić rewolucji, tylko zacznij od drobiazgów. Dużo skuteczniej. Jeżeli jego język to przysługi, to przygotuj kawę, zanim on cię o to poprosi. Zrób mu śniadanie do pracy. On się wtedy będzie czuł dla ciebie ważny. I w tym przypadku, kochane moje panie, to nie będzie matkowanie. W tym przypadku. Natomiast jeżeli zrobisz śniadanie do pracy, kanapeczkę do pracy, facetowi, którego językiem miłości nie jest działanie, to on cię odbierze jak mamę. Że jesteś w energii mamy. Ula, przeczytaj opis live'a i na spokojnie wyjdź z tego live'a, obejrzyj mój profil, obejrzyj filmy, jakie nadaję, w jakim stylu, w jakiej filozofii i wróć na live'a, jeżeli to z Tobą rezonuje. No Rafale, nie pasujesz do naszej przestrzeni, trzymaj się ciepło, papa. Barbara, witaj w naszej przestrzeni, fajnie, że jesteś. I teraz zobacz, więc tak jak powiedziałam, jeżeli zdiagnozowałaś na poprzednim live'ie, czy na pierwszym naszym spotkaniu z języków miłości w tym tygodniu, że jego język to przysługi, to zrób coś dla niego. Dzisiaj coś dla niego zrób. Wymyśl, co możesz dla niego zrobić, odciążyć go, zaskoczyć go, że nie wiem, on cię na przykład o coś prosił, żebyś ty zrobiła, a ty tego nie zrobiłaś. To po prostu to zrób. Jeżeli zdiagnozowałaś do tej pory, do dzisiaj, że jego sposób wyrażania tego, że jesteś dla niego wyjątkowa, to słowa, bo on cię zasypuje słowami. Jeżeli należy do kobiet, które nie lubią prawić słodkości, chociaż będę cię zachęcać, bo zrobimy sobie tydzień prawienia komplementów mężczyźnie, bo to jest bardzo piękny, kwitnący temat, który bardzo mocno nas, kobiety, wrzuca w żeńską energię. Więc na pewno sobie zrobimy cały tydzień na ten temat. Ale jeżeli nie lubisz mówić albo nie wiesz, jak mu powiedzieć komplement, żeby to nie zabrzmiało tak przesłodko, tak cukierkowo, tak dziecinnie, to zostaw mu na biurku karteczkę albo włóż mu karteczkę do kieszeni spodni, które zakłada na jutro do pracy. Karteczkę z napisem doceniam cię.
Albo będę o tobie myśleć, albo jesteś dla mnie ważny. To też da mu poczucie, że jest ważniejszy. Ważniejszy niż wczoraj czy przedwczoraj, kiedy takich rzeczy nie robiłaś. Jeżeli natomiast jesteś kobietą, która zdiagnozowała, że dla niego dotyk jest ważny, to wcale nie musisz mu wskakiwać od razu do łóżka. Wcale nie, ale muśnij jego dłoń, gdy mijacie się w kuchni. Muśnij go bioderkiem o bioderko, kiedy stoicie obok siebie. Albo po prostu złap za rękę, kiedy siedzicie i oglądacie razem Netflixa. Dla niego to wystarczy. Albo usiądź tak, żeby wasze uda i kolana się stykały razem, jak oglądacie coś. Dla takiego mężczyzny, dla którego dotyk jest językiem miłości, to będzie sytuacja, która go nakarmi, w której on poczuje się ważny. Słuchajcie, dziękuję za lajkowanie, tapowanie, kciuki, serduszka. Tak, ja mogę mówić, wy możecie stukać w ekran. Pamiętajcie o tym, nie? Stukanie w ekran, polecam. Serduszka właśnie tak jak pokazałam. Dobra, najpierw przesiewamy naszą cudowną, ambitną społeczność. Luki, tutaj w tej przestrzeni nie odzywamy się do siebie w taki sposób, raczej z większym szacunkiem, więc jak nie zmienisz, wiesz, sposobu zwracania się, to cię też zbanuję. Chyba że zostań w naszej przestrzeni i będzie też fajnie. I słuchajcie, jeżeli jesteś kobietą, która zdiagnozowała, że jego językiem wyrażania ważności, tak, dużo lepiej. <laughs> Dużo lepiej, Luki. Że jego sposobem wyrażania zaangażowania w związku są prezenty, bo on ciebie obsypuje prezentami. To nie przestań się w końcu zastanawiać, po co on to robi, że niepotrzebnie wydaje pieniądze. Tylko kup coś jemu, coś drobnego. Jeżeli ma jakąś pasję, kup coś, co jest związane z jego pasją. I po prostu ciesz się tym, jak on się wtedy ucieszy, jaki on się poczuje wtedy ważny, kochany, widziany i szanowany. Natomiast jeżeli do tej pory na naszych live'ach zdiagnozowałaś, że dla niego czas jest tym językiem miłości, to usiądź obok niego wieczorem, odłóż telefon, nie scrolluj, tylko bądź przy nim, obok niego, dla niego i możecie coś razem porobić. Albo nawet jeżeli to jest wspólnie spędzany czas, zaproponuj nawet zwykłą grę w karty. To już będzie dla niego taki gest, wow, ona mnie widzi, jestem ważny. Więc zobacz, to nie muszą być wielkie gesty, to nie muszą być wielkie rzeczy, to mogą być małe kroki, które w jego języku otworzą najpierw mniejsze drzwi, potem większe. I teraz mini ćwiczenie dla Ciebie, tu i teraz. Chcę, żebyś spróbowała już w tym momencie. Możesz zamknąć oczy i pomyśleć sobie, kiedy ostatnio on okazał Ci czułość. Kiedy ostatnio on Ci okazał czułość? Może przez słowo, może przez dotyk, może przyniósł coś ze sklepu.
Czego on z tych rzeczy robi najwięcej? Bo to jest już trop. To już jest trop tego, co jest jego językiem okazywania tobie, że jesteś dla niego ważna. Co on powtarza codziennie, co on robi codziennie. Możesz sobie to zanotować na kartce, w komentarzu napisać. Możesz też po prostu procesować u siebie w myślach i to też jest jak najbardziej okej. Słuchajcie, przypominam, że jest cel ustawiony jak na każdego live'a, można się dorzucić do celu. Ustawiłam tam też takiego droższego misia, jeżeli ktoś z Was chciałby dostać materiały na temat jakichś trudności, którą macie obecnie w związku, jakie są możliwe rozwiązania, skąd się coś takiego bierze, to można wybrać misia i wtedy cześć Asiu, witaj i tutaj. To wtedy przeanalizujemy dany problem, daną sytuację związkową. I teraz zobaczcie, świadomość to jest pierwszy krok. I teraz opowiem Ci jedną historię. Załóżmy, że on kupuje Ci piękne kolczyki. Ty wracasz do domu, jesteś zmęczona. Chcesz z nim usiąść i chcesz się po prostu wygadać. A on na to wszystko, gdzie ty masz dość i ty chcesz się wygadać, żeby poczuć, że jesteś dla kogoś ważna. On wyciąga pudełeczko i mówi, że ma dla ciebie prezent. No to co ty robisz? No to uśmiechniesz się, tak? Bo tak byłyśmy nauczone. <laughs> Okej, Asiu, dziękuję ci za kawusie. No właśnie, i on wyciąga prezent, więc co ty robisz? No ty, będąc taka wyczerpana, pewnie wymusisz na sobie uśmiech i powiesz dziękuję. Tylko pytanie, co będziesz czuła w środku, w sercu twoim. Bo prawdopodobnie będziesz czuła dalej pustkę, prawdopodobnie dalej będziesz czuła, że kurczę, on mnie dalej nie widzi. Po co on mi kupił prezent? On mnie nie widzi. I zobacz, prezent nigdy nie zastąpi obecności, jeżeli twoim językiem miłości jest czas. Hej Paweł, witaj w naszej przestrzeni. Albo inna sytuacja. On codziennie wyrzuca śmieci. Ty wiesz, że on kilka, tak raz, dwa razy w tygodniu odkurza. Ty wiesz, że on myje samochód. O, że on ci tankuje samochód. Ty wiesz, że on tego pilnuje. Tylko sobie myślisz, kurczę, ale ja bym wolała, żeby on mi powiedział, że mnie kocha. Po co on tyle czasu spędza z samochodem? Mógłby usiąść obok mnie i powiedzieć mi coś miłego. I teraz zobacz, to nie jest tak, że on cię nie kocha. To nie jest tak, że nie jesteś dla niego ważna. On mówi do ciebie, on mówi, on pokazuje, że jesteś ważna, tylko on to robi w swoim języku.
Dlatego ty go nie słyszysz i ty nie czujesz się napełniona. Twój język miłości nie jest pełny, bo nie dostajesz tego, czego ty oczekujesz i potrzebujesz, żeby poczuć się widzianą. Więc jeśli twój partner mówi kocham cię czynami, ale czynami, nie mówi, tylko robi, żeby ci powiedzieć, że cię kocha, a ty czekasz na słowa, to on może robić i robić, a ty tego nie będziesz doceniać, bo ty czekasz na słowa i dopóki on ci nie zacznie prawić słodkich słów, to będzie ci źle. Więc zobacz, pierwszy krok to jest w ogóle obserwacja. Drugi krok to mały gest w jego stronę, w jego języku. Dlatego nie bez powodu. Najpierw porozmawiałyśmy sobie według tego konceptu, jakie są sposoby pokazywania sobie i innym, że jesteśmy ważni. Dziękuję, Asiu. W drugim dniu zachęciłam Cię do tego, żebyś zdiagnozowała swój własny przewodni język miłości, bądź dwa przewodnie języki miłości.